Case Drop EU. Zrób najlepszy profit w sieci. Odbierz darmową skrzynkę z super dropem. Ulepszaj swoje skiny, skorzystaj z dużego magazynu i wypłać skiny w kilka minut. Sprawdź nowe skrzynki oraz częste promocje. Użyj kodu z opisu, aby odebrać darmową skrzynkę na Case Drop EU.
Cześć, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek, gdzie moi widzowie powalczą o skiny z Case Dropu. Tym razem będzie to taktyczna ruletka w CSGO, także zapraszam do oglądania. Jak coś to prawda, złamałem kostkę w stopie, ale to mi nie przeszkodziło w nagraniu odcinka. I jeszcze oczywiście taka prośba do was, jeśli podobają wam się te odcinki, podobają się wam te serie z nagrodami z Case Dropu, to zostawcie suba i łapkę w górę. Dziękuję. No dobrze, moi drodzy, sponsorem tego odcinka i nagród dla widzów oczywiście jest stronka CaseDrop.eu, na której teraz trwa Summer Camp, także możecie dołączyć do eventu. Widzicie, on potrwa jeszcze 44 dni z pulą nagród 50 tysięcy. Wystarczy wpłacić coś na stronce, otworzyć skrzynki, no i może też poszczęści wam się, bo co tydzień dla graczy są losowane skiny na stronie, także polecam, zachęcam, może komuś z was się uda. Jeśli chcielibyście dokonać wpłaty na stronce, no to wystarczy, że klikniecie sobie tutaj, doładuj konto, odbierz teraz, no i z wykorzystaniem kodu bonusowego, proponuję kod Saju na przykład, też jest taki kodzik, czy tam kodu CaseDrop. Widzicie, jest wiele opcji wpłaty, można też płacić z skinami, no i w ten sposób możecie coś wygrać, możecie coś trafić ze skrzynki, no i tak jak mówiłem, wziąć udział aktualnie w Summer Campie, także życzę wam powodzonka. No a teraz poszukajmy jakichś fajnych skinów dla uczestników ruletki w CSGO. Tak jak wcześniej też wspominałem na streamie, wygrywa w ruletce 5 osób i każda z nich dostaje skina w okolicach 100 zł. Oczywiście można spróbować pootwierać sobie skrzyneczki, na przykład Skarb Piratów. Myślę, że tutaj bez problemu jakiś elegancki skin w okolicach 100 zł dałoby się wylosować. Można splądrować statek nawet w tym nowym evencie. No widzicie, jest jakaś MK troszeczkę droższa, są jakieś MK troszeczkę tańsze, ale moi drodzy, na stronce Case Drop jest też sklep, gdzie zawsze można wyszukać sobie jakiś skin, który aktualnie jest wam potrzebny. Także poszukajmy teraz skinów w okolicach 100 zł. No jak widzicie, troszkę tych skinów jest w sklepie, a ja postaram się wypłacić teraz skiny dla uczestników, także 5 takich skinów w okolicach stówki wypłacimy dla graczy. Sam proces wypłaty nie jest zbyt długi, zależy od tego, w jakiej aktualnie formie znajduje się Steam i jak szybko przekaże on te wymiany. Także mam nadzieję, że pójdzie dość szybko. Jak widzicie, tutaj już czarny laminat jest odebrany. No trzeba chwilkę poczekać. Wypłacimy jeszcze digielka. O, i wystarczy teraz zaakceptować ofertę i skin już znajduje się w naszym ekwipunku. Zobaczmy, może kolejny. Mamy kałaszka, mamy digla, mamy uspa, może jeszcze emeczkę i glocka, także każdy dostanie po prostu jakiegoś innego skina. Elegancko.
Jest ostatni zaakceptowany skin. No nie chciałem wam tutaj wszystkiego <laughs> pokazywać, bo za długo by to oczywiście trwało, ale jest jeszcze emeczka. O, także wszystkie skiny już odebrane elegancko. Kałaszek, Deagle, USP, emeczka i tutaj była jeszcze jedna emeczka, M4A4 StatTrak Gryf. Także to będą nagrody dla wygranych w ruletce z CSGO. No a jeszcze chciałem wam powiedzieć o jednej ważnej rzeczy, mianowicie pamiętajcie zawsze, że kiedy otwieracie już sobie skrzynki na stronce, no i zobaczmy, jak teraz pójdzie. Nie zawsze się wygrywa, prawda, czasami jesteście niezadowoleni z tego wyboru, o na przykład teraz tak średnio, nie pykło, tak jakbyśmy chcieli, no te skiny tutaj nie siadły, jest tylko właściwie ładna, ładna jedna AWP, ale zawsze można spróbować ulepszyć i na przykład klikacie sobie w tą właśnie AWP, dajecie razy 1,5 i wybieracie sobie na przykład rękawiczki, klikacie ulepsz i macie ulepszonego skina. Także dziękuję wam serdecznie i zapraszam do oglądania ruletki z CSGO. Przypominam, że stawka jest wysoka. Każdy z wygranej drużyny dostaje skina o wartości około, uwaga, 100 zł, rozumiecie? Ile to jest? No.
Tyle ile nowe hamulce do Ibizy.
No pewnie tak. Zaczynamy?
Live.
To jest za dużo.
Bo nie ogarnęliście, co jest.
Co wy robicie? Czemu ty do mnie strzelasz?
I celownika nie ma.
A, dobra, to jest to.
O, ja mam kropkę na ekranie, czekajcie.
Wszyscy mamy takie same modele.
Tak.
Dobra, leży Punktor. Nie, w środku jest Kami.
Za tobą, plecy!
Nie no to dobra, minus 21.
Nie. To mój czy nie mój?
To twój, to twój.
To czemu mnie bije?
To twój Tybor, to twój Tybor!
To twój, no.
Ej, w ogóle czemu ktoś mnie na początku 50 HP nawalił?
Ozyrys.
Co ty robisz?
Tybor ci da 50 głową. Do prawej, tak.
Ładnie.
Super, brawo.
Ty Tybor na początku mnie uwaliłeś za 50 HP, nie? Dobra, tunnel vision. Dobra, spokojnie, spokojnie.
Uwaga, będę żigał. Co jest? Czemu mi się...
Pakę mamy.
Zabiję tego. Jeszcze teraz.
Dawaj, Saju, lecimy.
Czekaj, czekaj. Przeleciał do góry, przeleciał.
Dobra, ej, ja nie wiem, jak się do domku wchodzi.
Outside.
Na zewnątrz jest.
Od tero.
Ty, bo ja tak w sumie w kiblu jestem.
Ładnie.
3 kile.
No, Szermaczek, twoja runda.
Nie.
Jak w Minecrafcie.
O kurde.
Kurde, dobra.
Tracę HP czy nie?
Nie, nie.
1 ma 0 leży. Ja do nich na spawn poszedłem, tam wszyscy są.
Nie no, oni... Nie mogę się ruszyć! A dobra.
Co jest?
Na spawnie się.
No jak tak?
Co jest?
Kurde, uciekł.
Ale lipa mam ty.
Tutaj masz tikoja, robisz.
Ej, gdzie on jest?
Najlepszy klaczer w Europie.
No, no nie no. Jak mnie skasowała, nawet mi brewka nie pękła, ty. O kurde, dobra.
O, fajne!
Chyba
Nie no.
Jak my mamy zabijać?
Macie wszystkich na radarze.
A właśnie, dobra, dobra.
Z siebie strzelamy, rozumiem.
Celownik macie zawsze na poziomie głowy.
Czekaj.
Dałem komuś głowę i też zostałem.
Ty ktoś zabił już. Ej, ej!
A, to do niego strzelać, schował się.
W środku jest, w środku wszedł, w środku
Jeden się schował.
Nie, nie wierzę, nie wierzę, no!
Da, ja jeszcze...
Obici są.
O, ja.
Nie no, z metra nie mogłem go zabić.
Czekaj, bo tam jeden jest. Ja się z jednym biję cały czas.
W domku są dwóch.
Ta, trzech w domku, trzech w domku już. A,
O, leży.
Jak ci to siadło?
Nie wiem, jak przegrałem ten pojedynek z tobą, Garrixen.
Ja spanikowałem.
Tu strzelacie pod siebie, żeby się przemieszczać.
Co? Jak pod siebie?
O, to za ciebie. Ty, a jak się spadnie, to się traci HP? Nie.
Nie.
Okej. Ty, właśnie w teksturze to.
Ja nie we mnie,
Tam jest! Na spawna przeszedł jeden.
Jaki pojedynek.
O, nareszcie.
Jaki pojedynek?
A to nasza dachu, przepraszam. Na naszym spawnie jeden jest.
No nie no.
Zabiłem.
Ja gram pod zwycięstwo, kampię na BS-ie.
O dobra, dobra.
My to mamy z MKS-em zajęty site.
Dobra, 20 sekund, nie splantują, nie splantują już.
To nie ma szans, żeby się...
Ma problem, żeby dojść do
Nie ma szans, żebyście doszli w ogóle do site'u, nie?
O!
Dobrze.
Miałem kur...
O, dobrze, tak, mądrze.
Jak to było przypilnowane, zobacz.
Jeden tam jest gdzieś.
Generalnie zlutowałam, przepraszam.
Po prostu?
Ja już dwa, ja otwieram, kurczę.
Łatwizna.
To jest test na iPad.
Tak, ale matka. Tylko się skakać nie da tak
To jest za dużo. Za dużo.
Trochę za szybko. Ty, a shift działa? Nie, shift jest schowany. Trochę?
Trochę tak.
Kurde, nie da się przejść.
Dobra, dwóch zabiłem, jeszcze jednego biłem. Dawać, dawać!
Kurde, nareszcie jest.
Ale
się nie da.
Nie da się tam. To jest nie fair, bo MK ma mniejszy rozmiar.
Kurwa, co jest?
Nie,
Nie no, elegancko. Ale jaki dojazd, jaki dojazd, ty.
Że przez murek przeskakujesz.
Mądrze, mądrze.
W ogóle tego pierwszego fraga to na jakiejś takiej podkręconej kuli zrobiłem, nie? Dobra, ej, tylko heady teraz.
Nie ma. To ten mam potrzebny tylko, to nie da się.
Nie, Saju w szafie.
Twój największy kot. U!
No nie!
Dwóch na dachu, dwóch na dachu.
Wiem, do jednego strzelam cały czas.
Nie!
O kurde.
Leży bot.
Kurde gnoju! Nie no.
Kurde, wziąłem, chciałem patrzeć.
Wykampi mnie, my za ostro ich dojeżdżamy, wiecie, my za ostro ich dojeżdżamy.
O, stópki.
Ej, trzeba po stópkach tylko walić teraz. Tak jak lubicie.
Kurde, biją do mnie.
Leży.
Stóp nie schowałem.
W kiblu siedzi.
O, jeszcze jeden.
Dobrze, Ty, Na schodach.
Skasowany! Skasowany!
Saju na dole ostatni.
Jeszcze jeden.
Plantujcie.
Nie, na górze jest, na górze, nie kłam.
Saju
No.
Na górze.
Nie no, co za gnoje.
Nice.
Bomba jest u Tero na respie, także CT musi przejść i rozbroić jest na kurczaku.
No co to jest oszustwo?
Nie, musimy przejść i na kurczaku rozbroić bombę, tak?
kurwa, nice. Nie no, po co raszujemy? Mamy pakę, ty.
Tam mam modele kur.
Kurczaka trzeba.
Nie no, zobacz, jakiego oni defa grają, ty.
Kurde, jeden dostał, nie dostał nic.
Nice, nie raszujcie, nie raszujcie.
Ładnie.
Nie no.
Robimy to, robimy to.
Idzie, z lewej.
Idzie, idzie!
Leżysz.
Nie wierzę. Pomóż!
Monia.
Brawo, Monia.
Ale Monia jaka kampa do końca.
Normalnie.
Ale nie początku.
A ja nie zdążyłem nawet wysłać.
Monkey see, monkey do.
Musicie ogarnąć.
Chyba Moni.
Bugo... A nie,
Aha.
Nie.
To jest?
A nam się strony nie zmieniły czasem?
Nie, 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 no patrzcie, musisz uciec przed
Co tutaj jest?
Za liderem!
nimi i gonić, no.
My musimy gonić tego.
Czytać nie umiecie?
Musimy gonić go, bo...
No i już Tero przegrało. No to.
No chuj, ty.
Ty, ja umieram.
No
Jakby nie ogarnęliśmy.
Łatwo, łatwo, nie ogarnęli, dobrze.
Ja nie doczytałem.
Przed gierką każdy taki mądry, a teraz angielskiego nie rozumiecie? Nie uczyliście się w szkole, no?
Tak.
Dobra, smoki są toksyczne teraz, jak Monia.
W sumie jak gramy w CS, to można.
Jak co?
Co?
Słuchajcie bez.
<laughs> Jaka taktyka? Nie wiem jak wali, ja mam 120 FPS-ów, nie?
Czemu tu są wszędzie smoki?
Komputery
Oszustwo.
<laughs> Widać, szurmaczek. To jest...
O nie,
Ja patrzę,
Ja ci muszę, Szurmaczek, wyjaśnić, o co chodzi. To jest taka gra, w której się co rundę zmieniają zasady. Dlatego teraz są tutaj smoki.
Ja rozumiem, że jak jesteś w smoku, to się bije.
No.
Zaraz serwer wyjebie.
Rozumiem, to ja umiem po angielsku. Piątkę miałem w szkole podstawowej. Staj na sali, to nie splantują, proste.
Tu nie ma paki.
Ale nie ma czasu.
Ale nie ma czasu, nie ma czasu.
Aha.
<laughs> To jest tak... Ej, i to nie ma czasu, możemy tak się cały dzień obrzucać, nie?
Kurczę.
Nie, zobaczył mnie.
Uciekaj, uciekaj!
Nie, to jest to okno.
Ale blisko.
Jak ktoś...
Uciekłaś, Monia?
Ty, ja jestem tak oddzielony. Ścianę dali.
Kurwa.
Kuster ma przypał.
O nie, w domku!
Oni są w ogóle wszyscy na ręce.
Przepraszam, nie miałam krzyknąć.
Nie!
Dobrze.
Nice, Saju bot.
Nie no, sami się wykończyliśmy.
Chciałem zrobić akcję, no, pod publikę.
Monia tam swoim rzuca, rzuca.
Nieprawda.
Robisz to, Tybor.
No, na CT jest. Mądrze, mądrze trzeba.
Tybor, weź ich nożuj, bo tak to nie wygrasz.
O, No dobry pomysł.
Właśnie, noże są,
Dobrze, mądrze.
Ej, właśnie!
Nie.
Ej, dlaczego nikt wcześniej nie powiedział o nożach?
Ciebie jest.
Ozyrys jakby...
Oszukałem.
Boi się, obsrany!
Walka.
Dawaj go!
O.
Dobrze, Tybor!
Tak jest.
No nie,
1 na 1! 1 na 1, Tybor! Masz to, masz to!
Ja mam...
Ona jest obita!
Nie, nie, nie rzucaj smoku, musisz dojść do niego.
Ale trolujecie.
Ona jest... Tybor, ona jest...
Gdzie są smoki? Idź tam, gdzie są smoki Moni.
Ona jest obita, nie? Jak coś, Tybor. Masz ją! No, masz ją! Atakuj!
Boże, kosa, kosa, uważaj!
No nie, no wy trolujecie.
Ale ten, no dobrze, dobrze.
Ładny, ale ładny klacz.
Biegnie, no.
Ładny klacz, Tybor. Po trafieniu się zamieniamy miejscami, uważajcie, to jest...
O kurde, to weź mnie jeszcze.
To jest dzikość.
O.
No nie, no.
A co robię, jakie tapy?
Ale czemu?
To się...
No jest.
Tak się nie da.
Teleportowało, skoro nie strzeliłem.
To nieźle. Bo cię trafił, bo cię trafił może.
No ale nie...
To skip bo było.
Bo on cię trafił, no.
On cię trafił.
O, to jest moja ulubiona broń.
Nie!
Nice.
Stoją tam u góry wcelowani. Ej, ja myślałem, ej, ja w ogóle myślałem, że jak oni stoją, to nie mogą strzelać, nie?
Jezu, powinno być to bez paki, no bo tak to nie ma szans.
Jak nie ma szans?
Trzeba było mądrze od początku.
Plantujcie.
Czy wy naprawdę pestkujecie z Negevów?
Tak. Tak się gra.
No i zobacz, siadło.
Znaczy jeszcze 5-7.
Nie no, po co to komu?
Do lewej bardziej!
Kurde.
Kurde.
Obity na daszku jest terror. Ma 25.
Ładnie.
Dobrze, dobrze.
No bo weź tu kurde splantuj w minutę.
A, dobra.
No, to właśnie. Ej, co jest?
Odwrotne ruchy, odwrotne ruchy.
No,
No, czytajcie komendy, ludzie. Kurde, nie blokujcie.
Poczekaj.
Ty, dajcie windy zmienię chwilę.
Ej, Boże, kierownicę, kurwa. Klawiaturę na odwrót wystarczy.
Dobra.
O kurde, jak to ci chodziło. Miałem ustawienie klawiatury.
Kurwa, nie! Jeden z lewej obtacza.
Po głowie leży, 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 leży.
Dobrze. W domku jeden.
Od balkonu i...
Na balkonie. Mało ma, mało ma. Leży, kurde.
Ale jesteś kozak.
Ja tylko PM-ami gra.
Przy schodach.
W sensie PM-ami Ej, tam, jeden jest w domku las.
Leży.
Dobrze, Mądrze.
Mam to. A tylko przez ściany można do siebie strzelać, czajcie? Nieźle.
O kurde.
O Jezus.
Ostrzegam, to może nie działać, ale sprawdźcie.
Ty, co jest grane? Bo ja nie wiem, co się dzieje.
Przez barierkę mnie zabił, no nie!
Nie, zero ma.
Dobrze.
9 HP ma w domku.
Gdzie ta paka?
Defuj, defuj, defuj.
Gdzie jest paczka? A tu.
Zabiłaś pakę.
Musisz.
Nice.
Nice.
Ale połowa nasza.
Mógł już w dom.
Aha.
Jeden po głowie jest.
Jeden jest już u nas.
Heady tylko, heady tylko.
Ja zabiłem jednego.
Nice, ładnie.
Ja czekaj, czekaj chwilę.
Obtaczaj ją, obtaczaj Szurmak, obtaczaj.
Na dole, na dole.
Obtaczać to ty możesz Saturny to.
Brawo, Sonia.
Chciałbym. Nie no, nalajcie, nalajcie Tybor, masz ją.
Czekaj,
Nie no, on kampi na paczce.
Widziałeś.
Nie,
Nice.
Nice.
Co to jest?
Gdzie mam to wpisywać? Na czacie?
Tak.
Ej. Kurde, dostałem głowę.
Ładnie.
Jeden na respie siedzi.
O. Dobra. Z lewej moli na dachu! Nie.
W domku.
Co się dzieje? Czemu mi ten resetuje?
Garixen to tam ma ostre problemy.
<laughs>
Garixen od początku bez broni, nie?
Garixen.
Kampi od tero balkon. Idzie plecy.
Weźcie mu powiedz jakieś jedno równanie.
Garixen może ci pomóc jakoś.
O!
A. Wszedł do domku.
To ty. Ej, dlaczego?
Jak już miał broń, to postanowił strzelić po prostu. No dobra.
O!
Nie.
O ma.
To jest dzikość.
Super.
Jezus.
Tak laguje.
Ej, jak z respa wyjść?
Nie no, to nie ma szans.
Skąd on strzela? No to gdzie jest?
Dobra, łatwo.
Nie, nic nie mogłem zrobić. Jak na karuzeli się poczułem.
Ja nie wiem, jak się.
Ja generalnie nie mogę wyjść z... Nie wiem skąd, ale dobra.
Nie.
Przy drabinie jesteś.
Nie umiem.
Mi się wydaje, że to ugram.
Mhm.
Na placu za...
O kurde, widziałem to.
Dawaj go!
Nie,
Nie, ale
Dobrze, drużyno.
No dobra, nie ma grawitacji, na Zeusu lecimy.
200 IQ monitor obróciłem.
Daj, plantuj, plantuj.
Wjechał w nich jak czołg zboże.
Na sajdzie, na sajdzie, na sajdzie.
Saju.
Leży, leży.
Trzech.
Jeszcze wchodzi.
Mamy to! Ale wjazd! Dobra, teraz na mołotowy, no nieźle ty.
Ej, tak.
Saju.
No palą mnie, no co to jest? Jeden tam na stron.
MK.
Gorszy.
Na blisko, na blisko, tylko uciekaj! O kurna. Paliłem cię.
O to chodzi.
Na respie.
Na respie tam uciekają. Pakę plantujmy, ty.
Nie ma się.
Nie masz
Dasz pod
No.
Ej, to jest nie fair. Takiego spota, że to...
Aha.
Mądrze, mądrze ich.
Dobra. Za nami, za nami.
No właśnie.
Na respie chyba.
Walcz tam z nim, dawaj, nie bój się.
Nice.
Dobrze, mądrze.
O to chodzi.
Everyone from...
Clumsy.
O kurczę.
Aha, dobra.
No, fajnie.
Czasami będzie ci po prostu... O.
O Jezu, jakie lagi, pomocy.
Zostawił.
Podnoście po kimś, podnoście po kimś. Kurwa.
Kurde. Na garaż szedł, na garaż szedł, biłem go.
Świetnie.
A czy biłem do niego, nie wiem, czy trafiałem.
Kurde. O. Nie wierzę.
Bomba wybucha, nie macie czasu.
Oj,
<laughs> Jak stoją.
ale mądrze, ale mądrze.
Etsa?
Formaczek leć zaplantować od razu.
Tam jest. Aha, plecy, kurwa.
A, ha, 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 ha.
To jest nasz?
O,
Pięknie.
Ale poszedł z nimi. Szybkie plecki, o to chodzi.
I jeszcze paka leży.
Brawo.
Tak, to się przyda, to się przyda.
Dobra. Bez strajfowania teraz.
Jak bez strafe? O, aha.
Ja mam tylko S.
Ja też. To chyba o to chodzi.
Gdzie ta kurwa drabina?
Tylko dupką można. Dawaj, dawaj, to szybko do tego, do BS-a.
Ja się będę starał osłaniać, ale średnio coś widzę.
Jak naciskacie coś innego niż S, to się blokujecie.
Nie wiem, skąd dostaję nawet.
Ja zauważyłem już to.
Chodź, Kuster, zaplantujemy. Dawaj, dawaj.
Kampi! Nie wejdziemy już do BS.
No nie wierzę, zatrzymał się.
To jest oszukanie, jak się nie da wejść do domku.
Dobrze ci idzie, dobrze ci idzie.
No, no, patrz, o.
Na plecy, dobrze, idealnie. Skanuj do góry.
Tak, przez podłogę, przeskanuj ich tam.
No, ale jeszcze jednego zabił.
O, no WH to ja wytrenowany.
O,
Dawaj szybko na BS.
Lepiej się nie przyznawaj.
No nie blokuj na tym respie, no.
Czekaj, bo to jeden typek jest, a to się nie skanuje.
To się nie skanuje, kurwa.
Dobrze, dobrze, mądrze.
To ja nie mogę.
Wchodzi na górę, tak.
Nice.
Ej, dobra, całą rundę próbowałem bombę wyciągnąć. Paka była na tym.
Jedna pestka.
Aha.
Dobra, moi koledzy są toksykami, na czacie takie rzeczy wszystkie piszą.
Nie no.
Ej, strzelałem w plecy od respa.
O, wstajcie jest, wstajcie!
Plecy!
Dobrze.
Dwóch!
Dostał, dostał, dostał.
O kur... Brawo.
Hedy, hedy muszę ci dawać, hedy musicie dawać.
Jeden po głowie, chyba.
Razem, no on ma tylko jedną pestkę, ty.
Kurde.
Jedną... O Jezus.
Leży.
Dobrze! Dawaj, walcz!
Czekam.
Aj, aj.
Robisz to, Kuster, robisz to, Kuster.
A,
Co to jest?
No macie TP.
Wyrzutnie.
Dobra, nie rzucajcie tego.
Ej!
Rzucajcie.
Da, spadochron, nie?
No nie wierzę, że mnie zabił.
HP to i tak.
Zabiłem jednego.
Na dachu są boty.
No,
GG.
Ładnie. GG.
Koniec, ostatnia runda eksperymentalna. Patrzcie, wszystkie tryby naraz.
Fajnie, fajnie.
Saju, mam do ciebie sprawę, wiesz jaką?
Co?
Wszystkie tryby naraz.
Runda eksperymentalna.
Wszystkie tryby naraz.
Nie da się chyba, no nie przesadzaj, ty.
Aha, to jeszcze się zamieniam.
A ty się bronisz.
Jakim cudem ja mam kałacha?
Jeszcze się miejscami zamieniamy, nie no.
Czekaj, ale nie da się zabić nikogo.
Ta. To jest taka runda, wiesz, nic nie zrobisz.
Saju, mogę się usprawiedliwić?
Nie możesz. Tybor, MKS, Kuster i Szurmaczek, właśnie ty, bo dostajecie po skinie za stówkę.
Tobie Saju też
No, dziękuję.
I Kami jako MVP drużyny przeciwnej też dostałem skina. Także od tych pięciu osób będę potrzebował trade linki.
A za najlepszego klacza coś jest?
<clears throat> Nie ma. Ale powinno być, powinno być. Bo naprawdę to był ładny klacz. Fajnie się grało, panowie, dziękuję bardzo. I panie, i panie, i panie właśnie, to też ważne.